Siema!
Siemka, München,
Tu Rockerzone, München, Mysza.
Kasia
Witajcie serdecznie. My, jako nasza organizacja Rockerzone, bierzemy w tym roku udział w trzydziestym już finale Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy oraz piąty monachijski finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy.
po raz piąty.
Dostaliśmy niesamowite prezenty od naszych muzycznych przyjaciół z Polski i będziemy się nimi z Wami dzielić, a Wy licytujcie. Pierwszym zespołem, który chcemy Wam przedstawić,
Jest, jest AXE Crazy, bardzo, bardzo dobrzy znajomi, koncertowali blisko Monachium dwa lata temu, ale więcej powie nam Kraków, łączymy się z Krakowem. Rafał, mów.
a my w międzyczasie jeszcze przyklejamy serduszko. Siema!
Cześć Kasia, cześć Mysza, siema, Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy. Przed Wami zespół z AXE Crazy i akuratnie teraz leci Summer Rock. Jest to zespół, który powstał w Lędzinach w dwa tysiące dziesiątym roku. Grają heavy metal, bardzo kolorowy, dużo wody, dużo kobiet, akurat w tym utworze, co słyszymy. Liczymy na dużą kasę z licytacji. Siema!